W tym rozdziale omówimy bardzo ważny temat. Pokażemy, jak zapewnić maksymalną kompatybilność naszych formularzy ze starszymi przeglądarkami. Omówiliśmy wiele różnych rozwiązań i atrybutów, no ale problem polega na tym, że działają one generalnie tylko w nowszych przeglądarkach. Teraz spróbujemy nasz formularz zmodyfikować, dodamy jakąś prostą walidację. Na przykład dla pierwszego pola, czyli dla pola imię, dodamy tutaj atrybut autofocus, a więc to pole będzie automatycznie aktywowane w momencie załadowania naszej witryny. Przy czym pamiętajmy, że taki atrybut może być dodany tylko do jednego pola w naszym formularzu. Dodatkowo chcemy, aby to pole było wymagane, czyli użyjemy tutaj atrybutu required. Taki sam atrybut dodamy do drugiego pola w naszym formularzu. No i mamy trzecie pole wiek. Tutaj chcemy dodać jakieś proste sprawdzanie wartości. Możemy użyć wyrażenia regularnego, o którym już mówiliśmy wcześniej. Będzie to atrybut pattern. No i teraz definiujemy bardzo proste wyrażenie regularne. Zakładamy, że do tego pola możemy wprowadzić tylko dwie cyfry, czyli nawias prostokątny, wprowadzamy tutaj zero dziewięć i potem powtarzamy zakres od zera do dziewięciu. Tylko takie wartości dla tego pola będą dopuszczalne. Najpierw może przetestujemy w jakiejś nowszej przeglądarce, na przykład Firefox. Klikamy na przycisku wyślij, dwa pola oznaczone zostaną kolorem czerwonym, pojawi się komunikat, proszę wypełnić to pole. Tutaj wszystko się zgadza, dodaliśmy do nich atrybut required. No i przy okazji do pierwszego pola dodaliśmy autofocus, czyli kursor będzie do niego przechodził automatycznie po załadowaniu witryny. Poza tym, oprócz tych dwóch pól wymaganych, mamy także prostą walidację w polu wiek, czyli tutaj możemy wprowadzić wyłącznie dwie cyfry. Jeśli użyjemy innej wartości, no to pojawi się kolejny komunikat o błędzie, proszę wprowadzić dane w żądanym formacie. No ale problem polega na tym, że taka funkcjonalność na pewno nie będzie działała dobrze w starszych przeglądarkach. Użyjemy teraz Internet Explorer w wersji osiem. W tym wypadku nie mamy żadnej walidacji. Możemy kliknąć na przycisku wyślij i po prostu przesłać nasz formularz. Aby taką funkcjonalność dodać do starszych przeglądarek, użyjemy bardzo prostej i ciekawej biblioteki JavaScript o nazwie WebForms. Za jej pomocą praktycznie automatycznie będziemy mogli zaimplementować te najważniejsze funkcje dla starszej przeglądarki. Może najpierw przejdziemy do oficjalnej witryny projektu, dostępnej pod adresem code kropka google kropka com łamane przez p łamane przez webforms dwa. Wszystkie odnośniki znajdą się w dokumencie dołączonym do kursu. Teraz po prostu z menu po lewej stronie przechodzimy do grupy Downloads, no i wybieramy to archiwum zip, czyli WebForms dwa zero pięć cztery.
To archiwum pobraliśmy już wcześniej, oczywiście przed przystąpieniem do pracy będziemy musieli rozpakować. Zauważmy, że w środku mamy kilka plików JavaScript oraz jeden plik C S S. W tym pliku tekstowym mamy instrukcję użycia. Wszystkie pliki musimy umieścić w jednym katalogu i później w naszym dokumencie H T M L możemy stworzyć odwołanie do jednego z tych dwóch plików. Ich zawartość jest praktycznie taka sama, z tym, że ten drugi wariant jest po prostu nieco mniejszy, został skompresowany. Czyli musi to być plik webforms dwa JavaScript albo webforms dwa kreska p JavaScript. Ważne jest to, aby wszystkie pliki umieścić w jednym głównym katalogu. To może teraz zaznaczymy całość, skopiujemy, przejdziemy do naszych materiałów, pracujemy z dwunastym rozdziałem, czyli WebForms. Dla przejrzystości może utworzymy sobie tutaj oddzielny katalog na skrypty, nazwiemy go scripts i po prostu wkleimy wszystkie skopiowane pliki. No i teraz możemy stworzyć odwołanie albo do tego pliku głównego, albo do tego pliku skompresowanego, który jest po prostu nieco mniejszy, czterdzieści cztery kilobajty zamiast pięćdziesięciu siedmiu. Czyli w naszym dokumencie H T M L musimy stworzyć zwykłe odwołanie do skryptu. Przejdźmy więc do naszego dokumentu, przechodzimy do sekcji head. Rozpoczniemy od znacznika script. Najpierw oczywiście będziemy musieli określić type, czyli tekst łamane przez JavaScript. Potem będziemy mogli stworzyć właściwe odwołanie, czyli używamy atrybutu S R C. Wybieramy polecenie przeglądaj, przechodzimy do odpowiedniego katalogu, potem podkatalog scripts, no i zaznaczamy ten plik webforms dwa kreska p J S. Klikamy na przycisku OK, no i teraz jeszcze będziemy musieli prawidłowo zamknąć znacznik script. Na tym możemy już zakończyć. Mamy odwołanie do biblioteki, wszystkie pliki umieszczone zostały w jednym katalogu, to jest bardzo ważne. I właściwie już na tym możemy zakończyć naszą pracę. Powinniśmy uzyskać właściwą funkcjonalność formularza również w starszych przeglądarkach. Najpierw może rozpoczniemy jak zwykle od przeglądarki Firefox, choć tutaj raczej nie zobaczymy żadnych zmian. Po prostu ta biblioteka dla nowszych przeglądarek jest niejako wyłączana, czyli uzyskamy tutaj natywne funkcje H T M L pięć. Możemy więc pominąć jakieś pole wymagane, tutaj możemy wprowadzić nieprawidłową wartość, klikniemy na przycisku wyślij, oczywiście pojawią się standardowe komunikaty, proszę wypełnić to pole, a w drugim mamy wartość w nieprawidłowym formacie. No to może teraz spróbujmy naszą zmodyfikowaną witrynę przetestować w jakiejś starszej przeglądarce. Znowu wybierzemy Internet Explorer w wersji osiem. Zezwolimy na uruchamianie skryptów. Już na pierwszy rzut oka widać, że prawidłowo zadziałał autofokus, aktywowane zostało pierwsze pole. Czyli rzeczywiście mamy znacznie większą kompatybilność, te funkcje teraz będą działały również w starszych przeglądarkach.
Kliknijmy na przycisku wyślij, pojawi się komunikat. Musimy wprowadzić jakąś wartość do dwóch pierwszych pól, czyli tutaj automatycznie zadziałał odpowiednik atrybutu required. To może wprowadzimy jakiekolwiek wartości tekstowe do pola numer jeden, do pola numer dwa, a w polu numer trzy spróbujemy wprowadzić wartość nieprawidłową. Wybieramy polecenie wyślij, no i pojawi się kolejny komunikat. Ta wartość nie spełnia warunków, czyli mamy nieprawidłowy format. W każdym razie wyraźnie widać, że za pomocą tej biblioteki WebForms w bardzo prosty sposób możemy znacznie zwiększyć kompatybilność naszego formularza ze starszymi przeglądarkami. Pracujemy z Internet Explorer w wersji osiem, no i uzyskaliśmy wszystkie niezbędne funkcje. Działa atrybut autofocus, działają pola wymagane i działa sprawdzenie naszych wyrażeń regularnych.